Ciśnienie, żeby twoja walka była koniecznie walką wieczoru. Taki masz cały kontrakt, że każda twoja walka będzie walką wieczoru?
Nie, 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 to jak najbardziej nie. Nigdy w życiu nie rozmawiałem ani z Wojtkiem, ani z Boxdelem, z nikim ogólnie z federacji nie rozmawiałem, że bardzo bym chciał mieć walkę wieczoru i, i ja też rozumiem ogólnie sytuację, w której, jeste, w której jesteśmy, bo jest Popek, który jest y, mega znanym muzykiem, też ma przeszłość sportową, Norman Parke.
Mm. Ale zaczekaj, ty powiedziałeś, pamiętam na jakimś swoim odcinku, że jak nazwał Popka, ty pamiętasz? Kiep, tak? Jakoś coś takiego, że jego muzyka jest ogólnie bardzo słaba, że udał mu się tylko gang Albanii.
No coś takiego powiedziałem, no ale jak najbardziej ja byłem jedną, jednym ze słuchaczy Gangu Albanii, no ale ym, od tego momentu no późniejsza y, twórczość no nie przemawiała do mnie.
Okej. Ty też na siebie nałożyłeś ostatnio bardzo dużą presję, bo jeszcze nie stoczyłeś żadnej walki. Pamiętam, wyśmiewałeś w oktagonie mnie, a ostatnio też nazwałeś walkę Jasia Kapeli, że to walka paralityków.
No tak, dokładnie, dwóch downów się wczoraj biło. Widziałem to, widziałem to z bliska.
Chcę się bić z tobą, tam widziałeś? Masz wyzwanie.
Yy, no widziałem, widziałem, no. Tylko ja nie wiem ten, ja nie wiem, na ile to jest do zrealizowania, bo ze mną bardzo dużo osób chce się bić. Z tym, że albo ich włodarze nie chcą w tej federacji, albo no wydaje mi się, że nie są to walki atrakcyjne. Pomimo tego, że też dużo osób uważa, że moja obecna walka nie jest atrakcyjna. No, ale kończąc, kończąc to, co mówiłem odnośnie Popka i Normana, no ja rozumiem, nie, że w momencie, kiedy nasza walka jest wyżej od tych dwóch ludzi, to budzi to niemałe kontrowersje. No ale to tak jak mówię, to nie jest moja decyzja. Ja nigdy nie prosiłem, nie, nie naciskałem, nic nie zrobiłem, co wiązałoby się z tym, że mam walkę wieczoru na tej gali.
Okej. Ale uważasz, że sprostacie tej presji i dacie z Unboxalem dobre widowisko, czy...
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Wystarczy, wystarczy, spojrzeć, wystarczy spojrzeć na jego tarczę, czy wystarczy przyjechać do mnie do klubu.
No to super.
No oczywiście, że nie, no. Norman to jest osoba, która chodziła z pasem K S W. Jest to, jest to ziomek, który naprawdę ma bardzo wysoki poziom. No Popek, tak jak mówię, też x lat trenuje. Więc no oczywiście, że nie.
Unboxal Nitro skrytykował...
Chciał, chciałbym dodać tylko Sylwestra.